Czy będziesz mógł założyć. Masz moją czapkę na przykład, poczekaj.
Daj ciuszka. Ale szapencja.
Cyki człop mi czapaję zajebał. No tego jeszcze nie było nigdzie.
No i słuchajcie, normalnie
Pokczampik.
gościu ci wbija na ośkę w jakich fajnych kiksach, bierzesz mu buty i koniec.
Patrz, nie, bo jesteś policjantem, nie? Dawaj, łapy, łapy! Dawaj swój mundur! Bo cię zajebie, tylko...
Okej, przepraszam.
Szanuj życie!
Sorry, musiałem zdjąć, nie mogłem mieć rąk w górę. Masz góra moja. Nie strzelaj, proszę.
Okej. To teraz spierdalę. No i łatwo.
No i fajne, nie?
Kozak to jest strasznie.
Ubrany w mundur pan.